Cześć moi drodzy, jestem dietetykiem, certyfikowanym trenerem personalnym oraz wykonuję zabiegi modelowania sylwetki. Innowacyjne podejście do dietetyki. Co to znaczy? To znaczy, że po pierwsze uwzględniam Twój styl życia, po drugie uwzględniam Twoje preferencje żywieniowe, a po trzecie masz czas na wszystko, nie tylko na gotowanie w kuchni, ponieważ to nie jest współpraca z dietetykiem na tylko i wyłącznie sztywnym jadłospisie. Wchodzisz w to? Ponadto do tego wszystkiego jestem certyfikowanym trenerem personalnym już od jakiegoś czasu i dzięki temu zalecę Ci odpowiednie ćwiczenia, odpowiednie treningi, które możesz wykonywać, by jeszcze wspomóc swoje odchudzanie. A na koniec dodam taką petardę. Mam w gabinecie urządzenie, które już po jednym zabiegu zredukuje Twoją tkankę tłuszczową w obszarze, gdzie masz problem, by się jej pozbyć. I to będzie natychmiast. Wchodzisz w to? Zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!